Cześć!
Witajcie! To jest Gosia.
A to Aurelia.
A to wideo bierze udział w konkursie Po sukces z Rowińską.
Organizowanym przez R B C.
Osobiście zdecydowałyśmy się nagrać to wideo jako podziękowanie i wyraz wdzięczności dla Kamili za to, czym się dzieli, co robi, jak nas wspiera, motywuje i inspiruje.
Często uchylając przed nami swoją prywatność.
A po drugie, jest to dla nas wyjście ze strefy komfortu i podjęcie działania. To porozmawiajmy o Kamili.
Aurelia, a ty jak poznałaś Kamilę?
W dwa tysiące trzynastym czy czternastym roku koleżanka spytała się mnie, czy znam Kamilę Rowińską. My wtedy działałyśmy w M L M-ie. Często jeździłyśmy na szkolenia z rozwoju osobistego. Podesłała mi linka do jej wideo. Obejrzałam, podobała mi się na tyle, że obejrzałam wszystko, co było dostępne w sieci na jej temat i z jej udziałem. Zaintrygowała mnie. Od tamtej pory zaczęłam ją śledzić. Potem okazało się, że w dwa tysiące piętnastym roku przylatuję do Dublina ze szkoleniem Kobieta Niezależna i Asertywna. I tam tak naprawdę to się w niej zakochałam.
Super. <laughs>
Wiesz co, okazało się, że jest bardzo otwarta, inspiruje, jest autentyczna, przede wszystkim jest autentyczna. Na tym szkoleniu też po raz pierwszy dostałam pstryczka w nos od Kamili. Na treningu zachowań asertywnych okazało się, że wcale nie jestem taka asertywna, jakby mi się wydawało. Myliłam asertywność chyba z zachowaniem agresywnym. Często odpowiedzi na trudne pytania ubierałam w sarkazm, a to nie miało nic wspólnego z asertywnością i tego właśnie dowiedziałam się od Kamili. Ona mi to pozwoliła uświadomić sobie, z czym zaczęłam pracować.
Kamili bardzo przyjemnie się słucha, ma łatwość wypowiadania się. E, słuchając jej mam wrażenie, że mówi bezpośrednio do mnie i e, słuchając między innymi jej historii o chorobie, no to, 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 to wiedziałam, że mówi bezpośrednio do mnie. I zmotywowała mnie, żeby zrobić porządek w swoich sprawach zdrowotnych. Stwierdziłam, że skoro Kamila dała radę uporać się ze swoimi problemami, to ja tak samo dam radę. I to był główny impuls, y, do tego, żeby podjąć pewne działania, za co jestem jej ogromnie wdzięczna, bo mam teraz spokojną głowę.
Generalnie jestem bardzo nieśmiałą osobą, co strasznie dużo mnie kosztuje, żeby tutaj być i teraz to nagrywać. Tak samo jest to dla mnie opuszczenie swojego pudełka komfortu. Co bym chciała zmienić? Chciałabym być bardziej bezpośrednia. Nie, chciałabym być bardziej... E, chciałabym być odważna. <laughs> Chciałabym być odważna, chciałabym zwojować świat, e, ale to dopiero małymi kroczkami, gdzie ja po prostu stawiam swoje pierwsze kroki na swoich trzęsących się nóżkach. E, zdecydowałam się polecieć na e, Kobietę Niezależną do Wrocławia we wrześniu. E, było to niesamowite przeżycie dla mnie, bo biorąc udział w szkoleniu, e, gdzie panowała super atmosfera, ale większym dla mnie wyzwaniem był fakt, że poleciałam sama. Sama byłam na szkoleniu, sama, sama, sama. I takie małe rzeczy, że popychające mnie właśnie do osiągania tego, że jeśli ja chcę coś zrobić, to ja jestem w stanie to zrobić, że ja nie potrzebuję do tego trzymania się za rękę dwóch koleżanek i czekając, chodź Gosia, pójdziemy, chodź Gosia, zrobimy, tylko że ja sama jestem w stanie, jestem kowalem swojego losu i mogę, mogę więcej osiągnąć.
Nie prowadzę własnej działalności, nie robię nie wiadomo jak zawrotnej kariery zawodowej, finansowej. Natomiast um, dla mnie dużym sukcesem jest um, zbudowanie i życie w takiej um, relacji z partnerem bardzo harmonijnej. To jest związek, który no, dla mnie jest wymarzony. To też jest zasługa rozwoju osobistego, yy, nasiąkania wiedzą, nasiąkania informacjami, które dostajemy. Yy, tak jak się mówi, że nasze życie to wypadkowa pięciu ludzi, z którymi naj- spędzasz najwięcej czasu, ja chyba śmiało mogę powiedzieć, że Kamila jest jedną z nich. Pomimo że no, nie mamy relacji osobistej, widziałam się z nią raptem trzy razy na trzech szkoleniach.
Mhm.
Natomiast Kamila codziennie gości u mnie w domu.
Słuchajcie, dziękujemy, że byliście z nami, że obejrzeliście nasze wideo. Nie jest idealne. Um.
Ale jak to Kamila mówi, zawsze lepiej zrobić coś na miarę swoich możliwości, niż odkładać i nie zrobić tego nigdy. Zachęcamy do oglądania Kamili w każdej postaci. Książki, szkolenia, materiały darmowe, odpłatne, koszulki.
<laughs> To też. <laughs> Także pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i do zobaczenia na kolacji.
<laughs> Dobrze. Hashtag kobieta niezależna.
Jedziesz, jedziesz, baby.
Jedziesz, baby. <laughs>
W każdej postaci, na zimno, na ciepło, yy, mrożon, mrożona.
Na gorąco. Kochanie, czy chcia...